Halo, witajcie w kolejnym vlogu. Dawno nie było vlogów tutaj na kanale, no ale to czemuś nie pojawiały, no to już nagrałam film, także jeśli jeszcze nie widziałyście, to zapraszam, link zostawię wam tutaj. Dzisiejszy vlog będzie o naszych rozsadach, o naszych roślinkach. Również zapraszam na mój kanał główny. Na kanale głównym pojawił się haul, horror, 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 haul roślinny, w którym to pokazałam nasze zakupki. To, co kupiliśmy, oczywiście nie wszystko, no bo więcej będzie oczywiście tutaj, więc jeśli macie ochotę zobaczyć ten haul, no to linka też zostawię wam tutaj do mojego kanału głównego. A dzisiaj pokażę wam, co robiliśmy. A robiliśmy całkiem sporo. Sadziliśmy nowo kupione ziarenka, kupiliśmy trochę fajnych pomidorów. Mój mąż tutaj gra pierwsze skrzypce, jeśli chodzi o to sadzenie. No, no nie, nie bardzo chciałam się upaprać, a on też sporo czytał o, o pomidorach, o, o, o tym, jakie to mają być odmiany, najsmaczniejsze, najlepsze właśnie do uprawy na balkon. No bo często mnie pytacie, czy ty później będziesz to wsadzała do gruntu? Nie, nie będę wsadzała tych, tych roślinek do gruntu, czy do jakiejś rabatki tam za domem e, warzywnej. Będziemy je hodować na balkonie. Tak sobie wymyśliliśmy, e, tak wyczailiśmy, widzieliśmy też u innych osób, u vlogerów, u blogerów, że tak robią, że sadzą w wielkich donicach i e, uprawiają na balkonie. I my też wymyśliliśmy sobie, już w zeszłym roku sobie wymyśliliśmy, że będziemy chcieli mieć taki balkon właśnie do odpoczynku. My wiosną i latem bardzo dużo czasu spędzamy właśnie na balkonie, no bo to tutaj mamy balkon od strony południowej, jest sporo słoneczka, człowiek, wiecie, łaknie tego słońca właśnie na, na wiosnę, więc tutaj mamy postawione krzesełko, herbatka, kawka, siedzimy sobie, gadamy, jest bardzo przyjemnie. No ale fajniej i przyjemniej by było, gdyby było więcej kwiatów, gdyby coś się udało wyhodować, gdyby można było zainstalować jakieś oświetlenie. No i tak myśleliśmy o tym w zeszłym roku i tak zeszło nas i pandemia i wypluło, wypluło całkowicie e, z, z wszystkich chęci, więc stwierdziliśmy, że w tym roku nie odpuszczamy, w tym roku to robimy po prostu. Zaczęliśmy od sadzenia z, z nasionek. Posadziliśmy różne właśnie ciekawe odmiany pomidorów w wersjach premium, w wersjach F jeden. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Zdecydowaliśmy się również na pomidora, który nazywa się Czarny Książę, który ma smakować pikantnie. Jestem bardzo ciekawa tego pomidora. Jeżeli on smakuje pikantnie, no to musi być coś ciekawego rzeczywiście. Um, także na pewno będą Pomidorki, pomidorki koktajlowe, większe pomidory. O, będzie się działo, także to od razu Was zapraszam do obserwowania i zostawienia łapki w górę i subskrypcji i dzwoneczka, żeby Was nic nie ominęło. Wszystko Wam tutaj będę pokazywała. Co się jeszcze działo? Zamówiliśmy nasze pierwsze kwiaty przez internet. Zamówiliśmy kwiaty balkonowe. No i <clears throat> że ja nie jestem jakąś wielką fanką pelargonii, to zamówiliśmy właśnie pelargonię. Zamówiliśmy pelargonię, ale w takiej bardzo ciekawej odmianie. Jest to pelargonia angielska w odmianie Angel Eyes Bicolor, w dwóch kolorach. Ona jest biało-bordowa, no przecudna. I stwierdziliśmy, że będziemy robić kompozycję. Zrobimy kompozycje takie, żeby w jednej skrzynce nie była sama pelargonia, tylko pelargonię planujemy posadzić z taką trawką, żeby tam gdzieś z tyłu była jako tło. Um, chyba tak, chyba tak to mieliśmy w planie. Um, a do drugiej kompozycji mamy zakupioną dichondrę, dichondrę srebrzystą i do tej dichondry planujemy posadzić niecierpki. Na niecierpki, na niecierpki jeszcze czekamy, na sadzonki czekamy, mają zostać wysłane po piętnastego kwietnia, więc liczę, że już niedługo do nas dotrą. No i to będą kompozycje kwiatowe, które nas tutaj będą cieszyć. Oprócz tego zasadziliśmy słonecznika, oprócz tego zasadziliśmy maciejkę, e, godecję, no zobaczymy, czy to wszystko wyjdzie. E, Petunię zasadziliśmy również z, z nasionek. Ciekawa też jestem, czy to wszystko wyjdzie, czy, czy nam się uda w ogóle e, to dotrzymać, dociągnąć tych wszystkich um, właśnie nasionek. Także to będzie, e, to będzie to. Następną rzeczą będzie ogarnięcie balkonu w sensie przygotowanie miejsca do siedzenia, e, przygotowanie może myślimy o e, jakiejś podkładce, być może taki dywan, e, wiecie, e, przepuszczalny na wodę, taki, żeby po prostu nie zamókł, nie wiem, nie wiem jak się nazywa, zewnętrzny po prostu, dywan zewnętrzny, może być może coś rozwijanego, ala właśnie sztuczna trawa, nie wiem, też nad tym, nad tym myślimy, nad tym miejscem, będziemy je przygotować, jakieś oświetlenie, coś w tym stylu. Um, rozglądamy się również za półkami, będziemy mieć trochę ziół, trochę um, sałat, więc też fajnie byłoby gdzieś je rozlokować. E, także tak, wiosna w pełni, tak jak wspominałam na Facebooku, że moje serce zarosło roślinami. Nie wiem, jak to się stało, ale się stało.
Czy ktoś chce sianka na ten, na święta?
Nie te święta.
No tak, no tak spakował. Kto chce powąchać?
Tu jest tutaj. Ale jest eko?
No jest eko. Jeszcze nie widziałem, nie spotkałem się.
Oszukali, same siano wysłali.
Mhm.
Yeah. I don't wanna slow down, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down till I burn out. I just wanna live fast, I don't wanna look back and say I could've done more than I did not. Sometimes it can be hard, yeah, it can be hard, yeah, it can be hard when you grow up. People fill you with doubt, you start thinking about what you're gonna do now. But we, we only got one chance and got one life to live. And it's do or die, gotta make it count. So lose your worries, let your problems go on until my whole body burns out. I ain't never gonna slow down. I ain't never gonna slow down. I ain't never gonna slow down. I don't wanna waste time, I don't wanna waste time, I don't wanna waste time on fake friends. I just wanna get high, I just wanna get high, I just wanna get higher. Sometimes people will try to hold you back from being who you want to. Don't be questioning why, do whatever feels right, find your passion and fight. Cause we only got one chance and got one life to live.
Ale masz... O, no, no.
Na tyle? A tak na pięć centymetrów obcięcie? No to...
Ale masz fantastyczne masz nożyczki.
Żółty.
Aśmy sobie kupili, aśmy sobie kupili kwiatuszka, <laughs> wszystko trzeba było ściąć. Wspaniały kwiatuszek.
No i liczymy, że wyjdą tutaj ze środka nowe. I drugi tak samo zrobię.
Mhm.
Ten wygląda trochę gorzej.
O nie, wszystkie ucinasz?
Tak.
<gasps> No i po kwiatuszku koniec.
Tak. No i trzeba liczyć, że puści nowe.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Bo są i żywe kamienie, są i rzeczy na balkon, jest i turzyca do naszych kompozycji, i petunie, i pomidorki, i kuflik, i koktajlowe, i truskawki, no po prostu wszystko mamy. Fantastycznie. A ja dzisiaj jestem po nagrywaniu, możecie zobaczyć z tyłu rozstawiony statyw, rozstawione jeszcze są niepogaszone światła. Oczywiście, że się odzywam do was zazwyczaj w dniach, kiedy, kiedy nagrywam, kiedy jestem gotowa, kiedy mam zrobione włosy, kiedy mam zrobiony makijaż, kiedy pff, w miarę, w miarę wyglądam. E, przybywam do was jeszcze, chciałam wam pokazać e, zamówionka, które do mnie przyszły i które w najbliższym czasie pojawią się również na kanale głównym w formie Mierzymy i nie tylko. Pierwsze zamówienie jest ze sklepu Celbes. Kolejne zamówienie wiosenne, ale mają tak super rzeczy na wiosnę, że no nie mogłam się opanować. I tak, bluzeczka wiskozowa, Tunika w kolorze mm, takiego pastelowego, neonowego pomarańczu. Ja uwielbiam teraz te tuniki wiskozowe i one są dłuższe, one są zwiewne, one e, sprawiają, że nic nas nie krępuje, także taka tuniczka. Zamówiłam zestawik e, t-shirtów. T-shirt biały, t-shirt czarny. One są takie dłuższe, na tym mi zależało, żeby były właśnie nieco dłuższe. No i wzięłam klasyczne kolory czarny i biały, tego nigdy dość w szafie. Sukienka granatowa, również chyba z wiskozy albo właśnie z jakiegoś eko, tak, organiczna bawełna. Granatowa sukienka z taką tutaj falbaneczką. To już tak można by powiedzieć na, na przełom wiosny i lata. Jezus, już nie mogę, nie mogę, nie mogę doczekać, kiedy ją będę mierzyła, kiedy będę sprawdzała. Dopiero co to do mnie doszło, dopiero co dzisiaj odebrałam, już wam nagrywam, już wam pokazuję. I coś, co będę miała chyba pierwszy raz w moim życiu, to jeansowa koszula. Jeansowa koszula z takimi szylkretowymi guzikami. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzała. Ja ją chcę na różne sposoby wykorzystywać, nie tylko jako koszulę, ale również jako narzutkę, również jako taki dodatek do stylizacji. Także to jest pierwsze zamówienie, będzie pierwsze, mierzymy. A tu, moi kochani, mam drugie zamówienie. Tak, dobrze widzicie, jest to torebka. Jest to zamówienie z H and M-u. E, też takie wiosenne, też takie zwiewne, eteryczne. Tutaj jest koszulka, taka fioletowa w kwiatuszki, e, zwiewna. Nie otwierałam tutaj wszystkiego. Takie pojedyncze rzeczy. Też tego nie mierzyłam, po prostu nie mam na to czasu. No ale będzie mierzymy. To jest sukienka w kwiaty, taka midi. Tu mamy czarne spodnie w kant. No, ciekawa jestem. Takie eleganckie. Do tego mamy białą koszulę. Do takich portków właśnie w kant. Myślę, że będzie super wyglądała. Ale wzięłam też różową z takim kołnierzem. Jezus, jak, ja, jak mi się te kołnierze nie podobają. Nie pytajcie mnie, ale no wzięłam. Wzięłam e, w ramach testu, w ramach sprawdzenia. Żeby się może pośmiać też. A co? E, co to jest? To jest też koszulka, ale ogromny rozmiar. cztery iks el wzięłam. No. Tak wzięłam oczywiście na wyrost, żeby, mm, żeby było. E, koszulka z kołnierzem, no i wzięłam Curvy Jeggings Skinny Fit z wysokim stanem. Zobaczymy. Zobaczymy. Dawno mi nie było H and M-u. Domagałyście się. Będzie, mierzymy. Będzie się działo na wiosnę. Specjalnie dla Was.
And it's do or die, Gotta make it count, so lose your worries, let your problems go on until my whole body burns out. I ain't never gonna slow down.